Rewolucja już trwa i tą rewolucją jest back contact. Połączenia tylno-złączowe. Dlaczego jest to rewolucyjne? Opowiem Wam na tej rolce. Tutaj widzimy standardowy panel. Połączenia, jak widać, znajdują się z przodu i cała idea wygląda tak, że tutaj tymi ścieżkami prąd zmierza do tej szyny. Tutaj mamy 6 diod bocznikujących. Co znaczą diody bocznikujące? Zasłonimy jedną celę, 1/6 tego panela nam się wyłącza, pozostałe działają, tak? To jest standardowy moduł. Teraz popatrzmy sobie na back contact. Tu różnica jest już znacząca. Po pierwsze, nie ma tych połączeń z przodu, tak? Główna zaleta to jakość i estetyka. W momencie, kiedy zasłonimy w tej technologii jedną celę, wyłącza nam się tylko ta jedna cela, pozostałe działają. Dla przykładu spadnie nam liść, wyłącza nam się tylko ta zasłonięta cela. Dlaczego jest to ważne? Na panelach powstają tak zwane hotspoty, czyli punkty przegrzewania się. I to jest główny powód przegrzewania się paneli, tak? I możliwość ich uszkodzenia. Ta technologia przeciwdziała temu problemowi.